Cześć! W dzisiejszym odcinku planuję tak naprawdę bardzo dużo tutaj. Jak pokazywałem w poprzednim wideo, atak glonów miałem w swoim akwarium. Krasnorost i ślimaki bardzo mocno zaatakowały całe, całe, całą wodę i wszystkie rośliny, więc postanowiłem, że no, te rośliny, na których glon bardzo mocno już się rozrósł, no, usunę je po prostu. Nie są do odratowania. Te, które są, to po prostu je poprzecinam, poczyszczę. I tak to planowałem zrobić, tak. Przygotowałem też dwa wiadra wody, które wcześniej odstałem i tam też dodałem AquaSafe, tak, do, do pozbycia się chloru. Także tutaj w tym wideo będzie pokazane, jak wymieniam pięćdziesiąt procent wody. Też bardzo dużo wyczyściłem tych ślimaków z dna, aczkolwiek też widzę, że to jeszcze nie wszystko, więc znaczy to też bardzo ciężko jest mi ich takim sprzętem usunąć wszystko, więc tutaj musiałbym chyba całe dno jeszcze wymienić, po prostu zrobić już reset zbiornika, jeśli chciałbym się pozbyć w stu procentach wszystkich zeschniętych skorupek. Aczkolwiek tutaj to bardzo dokładnie tym razem wyczyściłem dno. Starałem się tutaj, no jak już usunąłem wszystkie tam ozdoby i też usunąłem wszystkie krzaki, więc miałem dostęp do praktycznie całej powierzchni dna. Także tutaj na parę razy usunąłem te zaschnięte ślimaki, skorupki. Tak samo też tutaj no, rybki trochę przerażone były tym wszystkim, bo nie wiem, czy, czy powinienem je wcześniej przy takiej sytuacji wyławiać, ale czy, czy po prostu nic im nie jest. E, także no zostawiłem, stwierdziłem, że dosyć dużo wody jeszcze będzie w akwarium, żeby je gdzieś dodatkowo stresować i przerzucać do innych zbiorników, więc je zostawiłem. E, też e, będę przesadzał. E, troszeczkę tutaj mam parę trawek takich, więc je zostawię sobie. E, Jak widzimy tutaj dosyć sprawnie mi to idzie. Tak założyłem dru-, drugą końcówkę, którą miałem, który jest takim odkurzaczem i dosyć sprawnie to zbierało. Dosyć sporo ziemi miałem, e, później w pojemniku, który wyrzucałem. Tak zauważyłem, że jak odkurzam, takim ruchem jak odkurzacz, e, dosyć sprawnie te mm, skorupki zbierało, więc oczyściłem jedną i drugą stronę. E, tu już teraz widać, że gdzieś, e, pięćdziesiąt procent wody nie było. Na pewno, bo już poszedłem wylewać pierwszy, e, zbiorniczek, który już napełniłem. Jeszcze tutaj, e, trochę pewnie poczyszczę. Mm. A, aczkolwiek, no, no mówię, e, używam jakiegoś tam najtańszego chińskiego takiego odmulacza, e, do wody, aczkolwiek no daje radę, tak? Nie jest to jakaś rewelacja, ale to lepiej niż, e, ręczny, bo ja taka maszynkę miałem też taką ręczną, to, to niestety, e, jakikolwiek silniczek jest dużo lepszy i tutaj nie ma co się zastanawiać. E, dosyć sprawnie. Myślę, że w większości, e, dna pozbyłem się tych ślimaków. Także myślę, że tutaj dno dosyć sprawnie wyczyszczone. Tak samo też, em, część roślinek właśnie tam będę po prostu usunę, wyrzucę. E, niestety jedyne co tu zostawiłem to, em, te kawałeczki trawy i miałem taką roślinkę na, na korzeniu. No i troszeczkę jak zwykle wody mi się na podłodze znalazło. Nie trafiłem przez sekundę do zbiorniczka. Mm, no tutaj pozbieram trochę. Dosyć skrupulatnie teraz do tego podchodzę, bo przyznam, że z tymi, e, glonami, krasnorostami to już walczę ładnych, e, parę tygodni i nic, e, nie mogę się ich pozbyć. Non stop pojawiają się nowe, tak samo nowe ślimaki i stwierdziłem, że chcę to zrobić porządnie tym razem. Tak samo też tutaj wszystkie ściany przymyję. E, też troszeczkę no, boli mnie fakt, e, zamkniętych <laughs> galerii w, w pandemii teraz, e, tak, potrzebuję nowej gąbki. Oczywiście no, mogę przez internet zamówić, aczkolwiek na jedną rzecz nie chciał, nie chciałem tego zrobić. W najbliższym czasie sprawię sobie nową gąbkę filtracyjną, e, która jest, e, za mała, e, więc, e, zamontuję większą. Tak samo też już kupię dwutlenek węgla w płynie, e, też planuję go, póki tak sytuacja wygląda, dodawać go nawet codziennie. E, I też zakupić e, roślinkę rogatka, który szybko rośnie, tak, który będzie zabierał wszystkie substancje odżywcze, które żywią się normalnie glony. E, także tutaj e, no, takie na pewno będę przeprowadzał jeszcze kolejne kroki, tak, po, poza takim dokładnym czyszczeniem akwarium. E, no tutaj właśnie wyciągam, będę za chwilę zmieniał lokalizację tego, przearanżowywał już to na, na taką ilość, jaką mam mm, rzeczy aktualnie w, w akwarium. Rybki trochę przestraszone po rogach. No niestety, ale już e, podkarmione, już wszystko dobrze. Mogę dodać, ja tutaj dogrywam to tak e, też na, na podwójnym speedzie, pokazuję, jak to wygląda cały proces. Gdzieś koło, no myślę, że dobrą godzinkę walczyłem z tym wszystkim, z podgotowywaniem elementów, nie, nie wszystko nagrywałem, e, a troszeczkę zeszło. Także tutaj te roślinki, znaczy to trawkę z przodu zostawię. Troszeczkę będzie inny układ, jak było widać zresztą na, na zdjęciu na samym początku wideo, jak to wygląda. Gdzieniegdzie można sobie przyjrzeć się, że jeszcze gdzieś tam, o tutaj właśnie widać, jak zacząłem budować elementy w garnku, w wrzątku, to mój korzeń z gałązką i mój stateczek, tak? Tutaj jeszcze druciakiem trochę oczyściłem to po piętnastu minut gotowaniach i znowu przygotowywałem wrzątkiem też z piętnaście dwadzieścia minut drugi raz, żeby jakby zabić wszystkie glony, które znajdowały się na właśnie. Dodatkowo gąbkę filtracyjną przygotowałem, nie mogłem jej jeszcze wymienić, więc też się przygotowałem. Wiem, że tam w niej też sporo życia było, który... O właśnie, a tutaj taka wstawka e, chińskie badziewie, tak? <laughs> Próbowałem włożyć do gniazdka. Oczywiście sobie przy, przylutowałem i naprawiłem, ale to taka przestroga, że czasami najtańsze nie, nie zawsze popłaca. No i właśnie tutaj wracam już do, do aranżacji wszystkiego, tak? Przygotowane wszystkie elementy wyczyszczone, e, więc zaczynam już e, z powrotem wszystko układać się na miejsce. Także mówię, no tutaj na stateczku i na tym korzeniu też było sporo e, glona, więc go mam nadzieję takim porządnym, porządnym przygotowaniem wrzątku, e, wrzątku e, zabiłem. No zobaczymy, tak? Tutaj na korzeń też tam e, te liście tam przymyłem, korzeń też przemyłem troszeczkę, tam niektóre liście, które były już też mocno zaatakowane, po prostu obciąłem, tak, przerzedziłem tą całą roślinkę. Aktualnie w akwarium nie ma oznak krasnorosta. E, jedynie co to jest parę skorupek e, ślimaka, więc uważam, że jeszcze coś w tej wodzie jest takiego. No i tutaj właśnie no, będę musiał te kolejne kroki podjąć, żeby tutaj znowu jakby nie rozwinęła się sytuacja, do jakiej tam dopuściło się tak moim zaniedbaniem tego przez Boże Narodzenie i tutaj nie, nie czyszczeniem takim dokładnym, jak powinienem to zrobić od razu. Także troszeczkę tutaj musiałem aranżację zmienić, także oj, nawet tutaj możemy zobaczyć, widać bocje wspaniałe, które właśnie kiedyś mówiłem, że posiadam, aczkolwiek one są zawsze schowane w stateczku, tylko tutaj się teraz boję, jeszcze to je widać. Także można było zobaczyć, że tutaj moja obsada na te akwarium, nie wiem, czy jest liczna, czy nie. Ale woda też stała się bardziej przezroczysta. Zacząłem troszeczkę pod, przy tej podmianie wody trochę mniej soli dawać, tylko dosłownie szczyptę. Więc tak jakby przezroczystość jest większa, bo to jakaś tam niebieska sól i tutaj zaczynam już, zamontowałem wcześniej już i filtr, grzałkę, termometr i, i leję wodę. Nie miałem żadnego talerzyka pod ręką, więc zacząłem lać powoli z wiaderka i też jakby strumień wody jest skierowany na, na statek, tak? Także jakby mocno dna nie uszkodziłem samym zalaniem wody. Tutaj troszeczkę, myślę, że gdzieś koło dwudziestu pięciu litrów wymieniłem tej wody, tak? Jak akwarium jest pięćdziesiąt cztery, odjąć to grubość dna, to też jest troszeczkę mniej tych litrów wody. No tak myślę, że to będzie wtedy z pięćdziesiąt procent podmianka, taka dosyć, dosyć mocna, muszę powiedzieć, jeśli chodzi o, o taki atak glonów. Także tutaj trawa jest teraz zdrowa, te liście na tym korzeniu po lewej też. No mówię, tutaj te elementy zostały wygotowane. Wszystkie ścianki akwarium są wymyte. Gąbka filtracyjna właśnie też wygotowana, więc wydaje mi się, że tutaj dosyć dobrze do tematu podszedłem. No i każdy element, tak, został jakby wyczyszczony przeze mnie tutaj teraz. Jedyna rzecz, jaka nie została wymieniona, to jest podłoże, tak, i, i tylko to chyba było rzeczą, która nie czyni tego resetem zbiornika. No, mam nadzieję, że tutaj teraz nie będzie się to jakoś rozwijać. Na pewno tutaj w, w przyszłych wideo będę pokazywał, jak to, jak to się rozwija. Tutaj napełniam do pełna prawie. Tam jakiś taki, chyba mam minimalny skos. E, gdzieś tam ta woda parę milimetrów z prawej strony jest e, niżej niż z lewej. Także praktycznie do samego e,